Siłownia to moja psychoterapia. Ile razy to słyszeliście? Ja widziałem o tym niezliczone rolki i jako wielki fan treningu siłowego kompletnie się z tym nie zgadzam. Nie zrozumcie mnie źle. Trening siłowy przynosi szereg korzyści dla zdrowia, w tym, co może być zaskakujące, dla zdrowia psychicznego i są na to twarde dane. W 2018 roku w prestiżowym JAMA Psychiatry ukazała się metaanaliza randomizowanych badań klinicznych, w których zastosowano trening siłowy w depresji. Okazał się on bardzo skuteczny. Mimo to siłownia nie zastąpi psychoterapii. Jeśli masz traumy z dzieciństwa, szkodliwe schematy poznawcze, nie radzisz sobie z emocjami czy lękiem, to żadna ilość przerzuconego żelastwa tego nie zmieni. Do tego stan niektórych osób jest tak zły, że nie będą w stanie rozpocząć treningu. Niekiedy, żeby w ogóle zacząć, potrzebna będzie farmakoterapia. Dlatego bardzo zachęcam do chodzenia na siłownię również dla zdrowia psychicznego, ale pamiętajcie, że w którymś momencie warto sięgnąć po profesjonalną pomoc psychologa lub psychiatry i w żaden sposób nie wyklucza się to ze zmianami w stylu życia. Pamiętaj, że dobrze dobrane leczenie psychiatryczne w którymś momencie może Ci dosłownie i w przenośni uratować życie.